Cześć, dzień dobry. Ja jestem Miśka i witam Was w nowym odcinku na moim kanale. Kolejny miesiąc za nami, więc zapraszam Was na podsumowanie czytelnicze. Powiem szczerze, że maj zapowiadał się naprawdę obiecująco, bo początek miesiąca miałam dość intensywny, jeśli chodzi o to, jak szybko kończyłam czytać daną książkę. Druga połowa natomiast okazała się jednak dla mnie spokojniejsza i zamknęłam maj z liczbą 8 przeczytanych książek. Pierwszą książką, którą przeczytałam, była Lokatorka i o tej książce już Wam opowiadałam w jednym z odcinków, także gdzieś tutaj pojawi się odniesienie do tego tytułu. Ale mówiąc pokrótce, jest to thriller pisany z perspektywy dwóch bohaterek w dwóch strefach czasowych. Obie kobiety wynajmowały to samo mieszkanie, tylko w innym czasie i my jesteśmy świadkami tego, co się dzieje, odkąd się do niego wprowadziły. Mamy tutaj kilka intryg, zacieranie prawdy, odkrywanie ukrytych motywów i tajemnice. Ogólnie książka nie powaliła mnie na kolana, czytało mi się ją super dobrze, ale zabrakło mi takich efektów wow, które sprawiłyby, że zbierałabym szczękę z podłogi. Oceniam ją 6 na 10. Następnie sięgnęłam po Thunderhead, czyli drugą część Kosiarzy. Po pierwszą, jak już wiecie, sięgnęłam dzięki Dawidowi, więc kiedy tylko zobaczyłam, że jest premiera nowego wydania, drugiego tomu, to od razu ją zamówiłam. Mamy tutaj dalsze losy Kiri, Citry i kosiarza w czarnej todze. Citra trwa u boku swojej mentorki i dzięki swoim decyzjom zyskuje szacunek innych kosiarzy. Tymczasem Rowan staje się mrocznym bohaterem, kosiarzem Lucyferem, który samozwańczo wymierza sprawiedliwość, używając ognia i niszczy skorumpowanych kosiarzy niegodnych pełnionej w społeczeństwie funkcji. I nie chcę się zbytnio wdawać w szczegóły, żeby nie zaspoilerować nikomu fabuły. Powiem Wam szczerze, że przez 80% książki zbytnio się nic nie dzieje, ale i tak każdą stronę po prostu chłonęłam. Mało mamy tutaj akcji, w sumie to ogólnie mało się dzieje. I jest jeden moment, kiedy mocniej się zaskoczyłam, bo wykluczyłam taką ewentualność z fabuły totalnie. No i zakończenie sprawiło, że przeżywałam je dłuższą chwilę, nie dowierzając w to, co czytam. Ale wiadomo, że mamy jeszcze jeden tom, więc zakończenie drugiej części musiało być z takim przytupem, żeby chciało się sięgnąć po kontynuację. I w tym przypadku się to oczywiście sprawdziło, bo już nie mogę się doczekać na premierę nowego wydania trzeciego tomu. Oceniam ją 7 na 10. Trzecią książką, którą skończyłam czytać, było Love on the Brain. Dokładną recenzję tej książki również znajdziecie na moim kanale. Tydzień temu dodałam na jej temat film, więc znajdziecie odniesienie do niej gdzieś tutaj. No i oczywiście zostawię Wam też link do tej recenzji w opisie tego odcinka. Powiem Wam po prostu, że ja należę do fanek książek Ali Hazelwood.
Spędziłam super czas czytając historię Bi i Lewiego. Oczywiście pokochałam główną bohaterkę bez dwóch zdań. Oprócz humorystycznych wstawek i lekko dogryzających rozmów, w książce poruszony jest również ważny wątek kobiet w męskim środowisku naukowym i to, jak są one często lekceważone. Oczywiście polecam Wam ten tytuł, ale podkreślam, że jest to książka 18+ ze względu na dość szczegółowe i pikantne sceny łóżkowe. Oceniam ją 8 na 10. Następnie skończyłam Ocalenie gangstera i jest to trzeci tom, ostatni o braciach Tarasów. To, co zaczęło się w Vegas, kończy się i w Vegas. Tym razem historia skupia się na Konstantinie i Rei. Po tym, jak dziewczyna została porwana ze szpitala i pozostawiona w chacie nie wiadomo gdzie, niespodziewanie pojawia się w niej mężczyzna. Oczywiście w pierwszej chwili Rea myśli, że to jej porywacz, ale kiedy nasi bohaterowie rozpoczynają rozmowę, wychodzi, że Konstantin nie miał z tym nic wspólnego i oferuje jej podwózkę do miasta. Oczywiście autorka i jej styl sprawiły, że książkę przeczytałam bardzo szybko. Nim się obejrzałam, a już ją kończyłam. Jest to zdecydowanie lektura dla dorosłego czytelnika. To, jak autorka poprowadziła bohaterów, oczywiście mnie nie zawiodło. Ciągła akcja bez zbędnej zabawy w kotka i myszkę to jest to, co lubię. Rozmowy Rei i Konstantina totalnie do mnie trafiły. Równocześnie autorka, kończąc tę serię, zapowiedziała rozpoczęcie nowej. Więc jeśli jesteście fanami romansów mafijnych, to może być dla Was naprawdę dobra opcja. Pozwól mi wrócić to już ostatnia książka od b. a. Paris, którą przeczytałam. Możecie się spodziewać, że niedługo przygotuję ranking jej książek. Powiem Wam szczerze, że pomysł na całą fabułę był całkiem dobrym pomysłem, ale wykonanie w tej książce jest naprawdę średnie. Ogólnie to nie powiedziałabym, że jest to w ogóle thriller. Zauważyłam, że w książkach b. a. Paris bardzo długo nic się nie dzieje i wszystkie kulminacyjne punkty historii dzieją się przez jakieś ostatnie 80-100 stron książki. I tutaj było podobnie. Książka opowiada o tym, że Laila, dziewczyna Fina, zaginęła, kiedy wracali z Francji. Początkowo to mężczyzna był obwiniany o to, że ją zabił, jednak udało mu się uniknąć oficjalnego oskarżenia. Po pewnym czasie, kiedy Finn ułożył sobie życie z nową partnerką, zostaje ono zakłócone przez matrioszkę. Od tego momentu w jego życiu zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Mężczyzna otrzymuje maile, które wskazują na to, że Leila żyje, a on sam nie wie, wobec kogo powinien być tak naprawdę lojalny. Czy wobec swojej byłej ukochanej, ale nie ma nawet pewności, czy ona stoi za tymi mailami, czy wobec swojej obecnej partnerki. Oceniam tę książkę 5 na 10. Następnie przeczytałam Zakochaj się jeszcze raz. Jest to kolejna historia obyczajowa z wątkiem romantycznym, w którym pojawia się rodzina Bardo. Tym razem autorka skupiła się na życiu siostry Wiktora, Julii. Dziewczyna w młodości zakochała się w chłopaku, który nie był respektowany przez jej matkę, Dlatego Julia postanowiła, że postawi się jej i mimo wszystko będzie w związku z mężczyzną. Mieli oni wspólnie wyjechać za granicę, jednak w ostatniej chwili jej miłość ją wystawiła i Julia wyjechała sama. Fabuła toczy się jakieś 10 lat później, kiedy Julia jest w trakcie rozwodu z mężczyzną, którego poznała podczas studiów i kiedy odbiera niespodziewany telefon od swojego brata z informacją, że jej matka miała udar i jest w ciężkim stanie. Julia staje przed trudną decyzją, czy wrócić do rodzinnych Budlewic, aby zająć się matką wraz z bratem, czy lepiej tego nie robić. W książce pojawia się również wątek terapii po ciężkim związku, mamy piękne opisy mazurskiej natury oraz motyw drugiej szansy. Przedostatnią książką, którą przeczytałam, było Start a Fire. <laughs> Tak naprawdę przeczytanie tych 600 stron zajęło mi praktycznie cały miesiąc. Musiałam sobie dawkować tę książkę, bo ilość opisów, pomimo iż jakoś szczególnie mnie nie męczyła, to sprawiła, że potrzebowałam od niej przerwy. Powiem Wam szczerze, że nie wiem, od czego zacząć. Przydałby się chyba osobny odcinek na temat tej książki. Przede wszystkim podkreślę, że mało co się w tej książce dzieje. 70% to myśli Wiktorii, które są tak zbędne i nieistotne, że nie rozumiem, dlaczego autorka zdecydowała się ich aż tyle tam ich umieścić. Sama postać Wiktorii jest tragiczna. Mamy niekonsekwentną bohaterkę, która ocenia swoich przyjaciół i krytykuje ich za to, że zamiast rozwiązywać swoje problemy, to je zabijają podczas imprez, kiedy ona sama po kłótni z matką robi dokładnie to samo. Nie będę już wspominała o tym, że na złość właśnie matce idzie do łóżka z Szejem, ale uwaga, nawet o tym jej nie powie. Jej nieracjonalnych i głupich decyzji w tej książce jest po prostu na pęczki. Postać Szeja natomiast to już w ogóle pozostawia wiele do życzenia. Na ten moment nie rozumiem, jak można <laughs> romantyzować jego postać. Ta książka z pewnością spodoba się wielu osobom, które lubią mroczne romanse z niebezpiecznymi wątkami. I tak jak mówiłam Wam na Instagramie, ciężko ocenić tę książkę, wiedząc, że jest ona częścią całości. Gdyby to była jednotomówka, to bez zastanowienia odradzałabym Wam czytanie jej. Ale los chciał i TikTok do tego też się przyczynił, że postanowiłam mimo wszystko sięgnąć po drugą część, żeby dalej wyrabiać sobie swoją opinię o trylogii Hell. Na ten moment oceniam tę książkę 4 na 10 i może po przeczytaniu kolejnych tomów jakoś się ta ocena jeszcze zmieni, ale zobaczymy. No i miesiąc zamknęłam książką Zdarzyło się pewnego lata. Jest to bardzo gorący romans, w którym macie tak dokładnie opisane sceny zbliżenia między bohaterami, że momentami myślałam, że czytam erotyk. Główna bohaterka Piper, po tym jak kolejny raz zawiodła swojego ojczyma, doigrała się i w ramach kary została odcięta od jego funduszy. W ramach lekcji życia zostaje wysłana przez niego do małego miasteczka portowego, w którym żyła jej matka, po to, aby Piper się trochę usamodzielniła.
Trafia tam ona na kapitana statku i chcąc nie chcąc wpadają oni na siebie naprawdę dość często. Jesteśmy świadkami przemiany Piper, tego jak dostrzega powoli to, co jest ważne w życiu. Mierzy się ona ze swoimi troskami i obawami, które często skrzętnie ukrywa. Ja bawiłam się z tą książką naprawdę dobrze, spędziłam z nią super chwilę i myślę, że mogę Wam ją polecić, jeśli macie ukończone 18 lat. Ale podkreślam, że sceny łóżkowe są opisane wprost. Nie ma tutaj miejsca na żadne domysły. Wiem, że niektórzy nie lubią takich fragmentów, więc zanim sięgniecie po ten tytuł, to miejcie to na uwadze. Oceniam tę książkę 6 na 10. No i słuchajcie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo dziękuję za to, że obejrzeliście go do końca. Oczywiście, jak zawsze jestem ciekawa, jakie książki Wy czytaliście w maju, więc koniecznie podzielcie się ze mną tą informacją w komentarzu. Zachęcam Was do zostawienia subskrypcji mojego kanału, jeśli nadal go nie obserwujecie. Pamiętajcie oczywiście o łapce w górze. W opisie tego filmu zostawiam Wam linki do mojego Instagrama i TikToka oraz do tych książeczek, o których mówiłam w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia już za tydzień. Pa!